Witam serdecznie z Pabianickiej Fabryki Wełny. Jako A B zawsze bierzemy udział w tej imprezie. Bardzo dziękujemy za zaproszenie przez firmę Samsung, bo jest to okazja do bycia tutaj razem z ludźmi Samsunga i z szeroką ekipą, bym powiedział, z firmy A B, a to później owocuje, mam nadzieję, znacznie większymi obrotami i lepszą współpracą z naszymi klientami. Serdecznie chciałem podziękować za otrzymaną e, nagrodę za dystrybutora roku. Bardzo dziękuję. I z tego miejsca chciałem podziękować oczywiście firmie Samsung, że nas doceniła. Chciałem podziękować partnerom, którzy od nas kupowali, bo to dzięki nim mamy tą nagrodę. I bardzo chciałem podziękować zespołowi, który tak naprawdę do tego doprowadził. Jestem przekonany, że tego typu udane imprezy przekonują coraz większą rzeszę klientów do produktów firmy Samsung. Mogliśmy to widzieć na prezentacjach. Byłem, nie wiedziałem nawet tego, że praktycznie każda kategoria, jak każda, jeżeli mówimy o memory, Samsung jest teraz liderem i dzięki, tak jak powiedziałem, takim imprezom tylko można spodziewać się jeszcze lepszej pozycji produktów Samsunga na rynku. Dziękuję.